Skupienie się na sobie jest rzadką cechą pośród ciągłego hałasu dzisiejszego świata i kultury skłonnej do porównań. W tym filmie porozmawiamy o tym, jak ważne jest skierowanie uwagi do wewnątrz, na siebie, a nie na otaczające nas osoby. Skupianie się na sobie to nie tylko trend w modzie, ale głęboko znacząca praktyka umysłowa. Jest to rodzaj dyscypliny umysłowej, która pozwala człowiekowi odciąć się od zgiełku świata zewnętrznego i skupić się na wewnętrznych potrzebach i celach. Współczesny człowiek codziennie staje w obliczu potężnego przepływu informacji, wiadomości, powiadomień, mediów społecznościowych, niekończących się porównań z innymi. Wszystko to zamienia umysł w pole bitwy, na którym uwaga jest rozproszona, a energia marnowana na niepotrzebne myśli i emocje. To właśnie w takich warunkach cisza staje się sprzymierzeńcem. Cisza pomaga przerwać atak hałasu i przywrócić kontakt z samym sobą. W ciszy zaczynamy widzieć siebie takimi, jakimi jesteśmy. To, co zbędne, odchodzi, a to, co najważniejsze, zostaje odkryte. Uczymy się rozpoznawać nasze słabości, ale zamiast się ich wstydzić, zaczynamy postrzegać je jako punkty rozwoju. Wewnętrzny dialog staje się czystszy, wyraźniejszy, bardziej świadomy. Tworzymy cele nie pod wpływem oczekiwań innych ludzi, ale z wewnętrznej potrzeby. To w ciszy rodzą się prawdziwie znaczące decyzje, ponieważ daje ona przestrzeń do refleksji, analizy i osobistej transformacji. Sukces oparty na ciszy i wewnętrznej koncentracji nie jest rywalizacją. To podróż w celu odblokowania własnego potencjału. To podróż w głąb siebie, gdzie każdy krok ma na celu rozwój, wzrost i wzmocnienie wewnętrznego wsparcia. Cisza jest przestrzenią, w której odnajduje się prawdziwą siłę. Nie jest to pustka, ale stan pełen znaczenia, w którym energia kierowana jest do wewnątrz, a nie na zewnątrz. Wsłuchując się w siebie, uczymy się rozumieć nasze prawdziwe pragnienia, dostrzegać sposoby ich realizacji i iść naprzód z pewnością siebie. Koncentracja to także sztuka zarządzania uwagą. Odcinając się od niepotrzebnych rzeczy, człowiek oszczędza energię na rzeczy naprawdę ważne. Przestaje się spieszyć, jest mniej zmęczony, zyskuje jasność i wewnętrzny spokój. To cisza, w której rodzi się sukces. Nie głośna, nie ostentacyjna, ale głęboka i trwała. Cisza to nie tylko pauza. To przestrzeń, w której następuje restart. To moment połączenia z samym sobą. W tym połączeniu rodzi się moc, która prowadzi do prawdziwego sukcesu. To cisza wypełniona znaczeniem, w której głos rozsądku jest słyszany wyraźnie i pewnie. Nie ma w niej miejsca na chaos, ale na porządek, harmonię i spokój. Cisza dyscyplinuje umysł. To rodzaj treningu, w którym każda chwila ciszy staje się cegiełką w fundamencie silnej osobowości. Ten, kto opanował sztukę cichej koncentracji, jest w stanie podejmować mądre decyzje i pozostać niezłomnym w każdych okolicznościach. Taka cisza nie jest izolacją, lecz pogłębieniem.
Nie jest oderwaniem, lecz koncentracją. Otwiera drzwi do świadomego życia, w którym ważna jest głębia, a nie szybkość. W bezruchu rodzi się mądrość, a w mądrości rodzi się prawdziwy bezruch. Osoba, która kroczy tą ścieżką, staje się przykładem wewnętrznej siły, stabilności i harmonii. Cisza uczy nas słyszeć to, co jest naprawdę ważne, a nie to, co jest głośne w świecie zewnętrznym. Porównywanie się do innych jest jedną z najbardziej podstępnych przeszkód w rozwoju osobistym. W dzisiejszym społeczeństwie, w którym sieci społecznościowe pokazują starannie wyselekcjonowane fragmenty życia innych ludzi, szczególnie trudno jest nie dać się wciągnąć w grę porównawczą. Podświadomie oceniamy naszą wartość na podstawie osiągnięć innych ludzi. Kto zarabia więcej, kto ma lepszy wygląd, czyj styl życia jest bardziej kolorowy. Takie zachowanie nie prowadzi jednak do inspiracji, ale do rozczarowania i niskiej samooceny. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że każda osoba żyje własnym życiem, wyjątkowym i niepowtarzalnym. Nasze warunki wyjściowe, wartości, cele, a nawet przeszkody są różne. Dlatego porównywanie się staje się nie tylko bezsensowne, ale także szkodliwe. Tworzy iluzję, że nie spełniamy pewnych zewnętrznych standardów, podczas gdy w rzeczywistości te standardy wcale do nas nie należą. Skupiając się na swoim wyścigu, przestajemy się rozpraszać i zaczynamy doceniać własną podróż, własne małe zwycięstwa i wysiłki. Porównywanie prowadzi nas z dala od naszego prawdziwego ja, zmuszając nas do grania według cudzych zasad. Ale prawdziwa wolność to granie według własnych zasad. To zdolność do realizowania własnych wartości, budowania własnych celów i dążenia do własnego rozumienia sukcesu. Kiedy przestajemy porównywać się do innych, uwalniamy się od presji i otwieramy się na wewnętrzny rozwój. Zaczynamy dostrzegać, jak daleko sami się posunęliśmy, jakie cechy rozwinęliśmy i jakie wyzwania pokonaliśmy. Pułapka porównań sprawia również, że człowiek staje się zależny od zewnętrznej akceptacji. Zaczynamy szukać potwierdzenia naszej wartości w oczach innych, zapominając, że prawdziwa pewność siebie budowana jest na wewnętrznym uznaniu. Jedynie porównując się z przeszłą wersją siebie, możemy dostrzec prawdziwy postęp i poczuć się dumni. To jest droga do prawdziwej samooceny. Dlatego ważne jest, aby pamiętać, twój wyścig należy tylko do ciebie. A prawdziwy sukces ma znaczenie tylko wtedy, gdy podążasz własną ścieżką, a nie trasą wytyczoną przez kogoś innego. Pozostanie w swoim wyścigu oznacza nauczenie się dostrzegania siebie, a nie cieni innych. Wymaga to odwagi, wewnętrznego hartu ducha i szacunku do samego siebie. Musisz być w stanie zauważyć, jak daleko zaszedłeś, nawet jeśli ścieżka wydaje się powolna. W końcu prawdziwy postęp to ruch podyktowany wewnętrzną prawdą, a nie zewnętrznym hałasem. To umiejętność bycia w zgodzie z samym sobą i podążania naprzód bez względu na wszystko. Kiedy wybierasz swój wyścig, tworzysz przestrzeń pewności siebie, celu i spokoju.
I to właśnie tam rodzi się prawdziwe poczucie spełnienia i sukcesu. Gdy daną osoba odnajdzie ten stan, przestaje być ofiarą okoliczności i staje się twórcą swojej rzeczywistości. To jest prawdziwe zwycięstwo. Cisza to nie tylko brak dźwięku. To możliwość usłyszenia tego, co zwykle tonie w hałasie codziennego życia. To moment, w którym wewnętrzny głos staje się słyszalny, a myśli stają się głębsze i wyraźniejsze. To właśnie w tej ciszy rodzi się kreatywność. To ona tworzy przestrzeń, w której mogą rozkwitać pomysły. Kiedy odłączamy się od świata zewnętrznego i pozwalamy sobie na bycie sam na sam ze sobą, otwieramy drzwi do inspiracji, kreatywności i prawdziwego wyrażania siebie. Wielu geniuszy z przeszłości mówiło o znaczeniu samotności i ciszy jako źródła kreatywnej energii. Bez ciągłego napływu informacji z zewnątrz i rozpraszania uwagi, umysł jest oczyszczony i można skupić się na tym, co naprawdę ważne. W takich chwilach rodzą się nie tylko nowe pomysły, ale także zrozumienie samego siebie. Kreatywność nie staje się aktem tworzenia czegoś zewnętrznego, ale procesem głębokiej wewnętrznej ekspresji. W tym stanie ciszy stajemy się bardziej świadomi naszych emocji, pragnień, celów. Zaczynamy zdawać sobie sprawę, które pomysły są naprawdę nasze, a które są narzucone przez społeczeństwo lub środowisko. To jest prawdziwa wolność kreatywności, kiedy nie kopiujesz cudzych pomysłów, ale wyrażasz własne. To właśnie w ciszy człowiek jest w stanie poczuć swoje mocne strony i wykorzystać je na dobre. Cisza jest również momentem przemyśleń. Pozwala naszej świadomości przetworzyć nagromadzone doświadczenie, połączyć różne pomysły, dostrzec nowe powiązania. Zaczynamy dostrzegać rzeczy, które wcześniej nam umykały. I to właśnie tutaj rodzi się inspiracja, nie jako błysk, ale w wyniku wewnętrznej ciszy. W tej przestrzeni nie ma pośpiechu, nie ma hałasu, jesteś tylko ty i twoje myśli. Taka cisza odżywia kreatywność, czyni ją bardziej urzeczywistnioną, dojrzałą i autentyczną. Kreatywność wyrastająca z ciszy niesie ze sobą szczerość i siłę. Nie stara się zaimponować, stara się wyrazić prawdę. Jest to kreatywność, która rezonuje z innymi, ponieważ pochodzi z głębi duszy. Staje się pomostem między światem wewnętrznym a rzeczywistością zewnętrzną, sposobem komunikowania się ze światem bez utraty siebie. W ten sposób cisza nie jest tylko warunkiem kreatywności. Jest jej źródłem. To przestrzeń, w której rodzą się znaczenia, obrazy, idee. A im głębsza cisza, tym jaśniejszy impuls twórczy. Słuchaj więc swojego wewnętrznego głosu. Jest w nim więcej mądrości niż we wszystkich zewnętrznych źródłach. To twoja ścieżka. I być może to właśnie w ciszy usłyszysz coś, co zmieni twoje życie. Uwolnienie się od potrzeby zewnętrznej akceptacji jest jednym z kluczowych kroków do wewnętrznej wolności i dojrzałości.
Współczesne społeczeństwo uczy nas od dzieciństwa poszukiwania uznania, dobrych ocen, pochwał od rodziców, polubień w sieciach społecznościowych, publicznego zatwierdzania naszych działań i decyzji. Wszystko to tworzy zależność, z powodu której często zaczynamy oceniać własną wartość przez pryzmat opinii innych ludzi. Jednak ta zależność czyni nas bezbronnymi. Kiedy zewnętrzna aprobata znika lub staje się niedostępna, nasze poczucie własnej wartości rozpada się. Prawdziwa siła pojawia się, gdy zaczynamy żyć w zgodzie z własnymi wartościami, a nie oczekiwaniami innych. Wewnętrzna akceptacja to uświadomienie sobie własnej słuszności opartej na osobistych zasadach, postawach moralnych i głębokich przekonaniach. Jest to poczucie spokoju, które wynika z robienia tego, co jest uczciwe wobec siebie, nawet jeśli nie przysparza to sympatii innym. Taka pewność siebie nie zależy od sympatii, aplauzu czy komplementów. Jest zakorzeniona głęboko wewnątrz. Stoicyzm twierdzi, że okoliczności zewnętrzne są poza naszą kontrolą. To samo dotyczy opinii innych. Dlatego szukanie aprobaty staje się pułapką. Oddajemy władzę nad sobą w czyjeś ręce. Kiedy jednak zwracamy się ku wewnętrznej akceptacji, odzyskujemy kontrolę. Stajemy się mniej podatni na manipulacje, krytykę czy pochwały. Zaczynamy kierować się nie tym, co pomyślą inni, ale tym, co podpowiada nam nasze sumienie. Nie oznacza to ignorowania informacji zwrotnych. Wewnętrzna akceptacja to nie upór czy izolacja, ale dojrzałe zrozumienie własnej wartości. Pozwala na obiektywne przyjmowanie krytyki bez niszczenia poczucia własnej wartości. Osoba, która żyje z wewnętrznym punktem odniesienia, nie potrzebuje ciągłego potwierdzania swojej ważności. Wie, kim jest, co robi i dlaczego jest to ważne. Kiedy osoba szuka akceptacji od wewnątrz, buduje solidny fundament dla swojej tożsamości. Nie płynie z prądem, nie zmienia swojego zachowania, aby zadowolić opinię publiczną, ale pozostaje wierny sobie. Jest to szczególnie ważne w czasach niepewności, gdy znikają zewnętrzne punkty odniesienia. W takich czasach tylko wewnętrzna akceptacja może podtrzymać ducha i dać siłę do dalszego działania. Tak więc przejście od zewnętrznej do wewnętrznej akceptacji jest drogą do prawdziwej dojrzałości. Jest to powrót do samego siebie, do własnych prawd i przekonań. Jest to ścieżka, na której człowiek staje się wolny od zewnętrznych nacisków i zaczyna żyć pełnym, świadomym i harmonijnym życiem. Inwestowanie w siebie nie jest tylko wymyślnym terminem z książek o samorozwoju, ale głęboką strategią budowania sensownego i harmonijnego życia. W świecie zdominowanym przez wartości materialne i zewnętrzne osiągnięcia, łatwo jest zapomnieć, że prawdziwa wartość leży wewnątrz nas. Nasz umysł, dusza, zdrowie i przekonania moralne to prawdziwe skarby, które warto rozwijać i wzmacniać. Inwestowanie w siebie obejmuje kilka obszarów jednocześnie: fizyczny, umysłowy, emocjonalny i duchowy. Dbanie o ciało to nie tylko sport i prawidłowe odżywianie.
ale także wystarczająca ilość odpoczynku, słuchanie sygnałów ciała i szanowanie własnych granic. Inwestycja mentalna obejmuje czytanie, uczenie się, rozwijanie nowych umiejętności, poszerzanie horyzontów. Dzięki temu stajemy się nie tylko mądrzejsi, ale także bardziej elastyczni, zdolni do dostosowywania się do zmian i podejmowania świadomych decyzji. Rozwój emocjonalny to droga do dojrzałości. To umiejętność rozumienia swoich uczuć, radzenia sobie z lękiem, wyrażania emocji w ekologiczny sposób i nie niszczenia siebie ani innych. Obejmuje również empatię, zdolność widzenia i odczuwania innych, bycia wsparciem, a nie źródłem stresu. Duchowy komponent inwestowania w siebie związany jest z rozwijaniem wewnętrznych cnót: uczciwości, sprawiedliwości, odwagi, umiaru. Cechy te kształtują nasz charakter, kierują zachowaniem i nadają życiu głębię. Inwestowanie w siebie oznacza nie tylko rozwój, ale także wzmocnienie fundamentu, na którym wszystko inne jest zbudowane. Bez silnej bazy wewnętrznej wszelkie osiągnięcia będą kruche i wrażliwe. Tylko osoba, która inwestuje we własny rozwój, jest w stanie sprostać wyzwaniom, podnieść się po porażkach i zachować wiarę w siebie w trudnych czasach. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że takie inwestycje to proces, a nie jednoetapowy wysiłek. Jest to codzienne przedsięwzięcie, które wymaga cierpliwości i dyscypliny. Są to nawyki, które nie przynoszą natychmiastowych owoców, ale czynią nas odpornymi, silnymi i harmonijnymi jednostkami. Każdy krok jest wkładem w Twoją siłę. Każdy wysiłek jest cegiełką w fundamencie cnotliwego życia. Stoicyzm uczy, że prawdziwa wartość człowieka nie tkwi w tym, co zewnętrzne, ale w tym, co wewnętrzne. Epiktet powiedział, że rozum i cnota są bogactwem, którego nikt nie może odebrać. Marek Aureliusz podkreślał, że cnota jest najwyższym dobrem. Dlatego inwestując w naszą siłę i cnotę, nie tylko poprawiamy jakość naszego życia, stajemy się kompletnymi, pełnymi istotami ludzkimi. Jednym z najpotężniejszych sposobów na utrzymanie wewnętrznego spokoju i zdrowia psychicznego jest świadome unikanie niepotrzebnych dramatów i toksycznej komunikacji. W dzisiejszym świecie, w którym emocje są często podwyższone, a konflikt staje się normą w komunikacji, kluczowe jest, aby być w stanie rozpoznać i zdystansować się od źródeł negatywności. Emocjonalne wampiry, ludzie skłonni do dramatyzowania, krytykowania i ciągłego narzekania, mogą zniszczyć nie tylko twój nastrój, ale także twój wewnętrzny świat. Negatywni ludzie tworzą atmosferę niepokoju, strachu i irytacji. Mają tendencję do wciągania innych w swoje emocjonalne burze, powodując, że doświadczają problemów innych ludzi jako własnych. Prowadzi to jednak do wyczerpania, utraty energii i zniszczenia osobistych granic. Osoba taka zaczyna żyć cudzymi scenariuszami, zapominając o własnych celach, potrzebach i pragnieniach. To ciągłe angażowanie się w cudze dramaty blokuje rozwój i pozbawia wewnętrznej wolności.
Aby zachować zdrowie emocjonalne i psychiczne, należy budować zdrowe granice. Nie oznacza to stania się obojętnym lub okrutnym. Oznacza to świadomy wybór środowiska, ochronę przestrzeni i niepozwalanie innym na manipulowanie naszymi uczuciami. Czasami najlepszym aktem jest odmowa komunikacji z kimś, kto nie szanuje naszej integralności i granic. Stoicyzm uczy nas, że świat zewnętrzny jest poza naszą kontrolą, ale nasze reakcje są całkowicie w naszej mocy. Nie musimy reagować na prowokacje, nie musimy angażować się w kłótnie, nie musimy wydawać ani grosza. Rozwój wymaga nie tylko chęci, ale także systematycznego podejścia, które obejmuje jasne planowanie, wyznaczanie realistycznych celów i codzienną dyscyplinę. W dzisiejszym świecie pełnym rozproszenia, spokojna i zdyscyplinowana praca staje się nie tylko metodą, ale stylem życia. Jest to proces, w którym świadomie wybieramy skupienie i odporność, porzucając chaotyczne środowisko zewnętrzne na rzecz wewnętrznego porządku. Dyscyplina to umiejętność zarządzania swoimi działaniami, nawet gdy brakuje motywacji. To ciągłe podążanie naprzód pomimo trudności i tymczasowych niepowodzeń. Tylko ci, którzy są w stanie podejmować codzienne kroki w kierunku swoich celów, osiągają znaczące wyniki. Spokojne otoczenie nie jest luksusem, ale koniecznością dla zachowania równowagi psychicznej i emocjonalnej. W takim środowisku rodzą się najlepsze pomysły, podejmowane są dojrzałe decyzje, a wola zostaje wzmocniona. To tutaj możemy usłyszeć samych siebie i uświadomić sobie, dokąd tak naprawdę chcemy zmierzać. Plan doskonalenia powinien być nie tylko logiczny, ale i elastyczny, uwzględniać zarówno nasze cele, jak i możliwości. Nie jest to zestaw sztywnych reguł, ale struktura, która wspiera rozwój. Dyscyplina i spokój tworzą razem potężną kombinację, która pozwala nam nie tylko osiągać cele, ale robić to z wewnętrznym komfortem i szacunkiem do samego siebie. Prawdziwy rozwój nie odbywa się w pośpiechu, ale w stałym postępie, krok po kroku, z jasnym celem i świadomą intencją. Podróż samopoznania to nie tylko próba zrozumienia siebie, to głęboki proces wewnętrznej eksploracji, który ujawnia ukryte zasoby, potencjał i prawdziwe aspiracje. Kiedy człowiek zaczyna zadawać sobie pytania, kim jestem i czego tak naprawdę chcę, otwiera drzwi do świata swojej prawdziwej natury. Poznanie siebie pozwala nie tylko zidentyfikować swoje mocne i słabe strony, ale także wytyczyć ścieżkę rozwoju bez polegania na zewnętrznych standardach. Daje wolność od opinii innych ludzi i tworzy stabilne poczucie wewnętrznej pewności siebie. Samoświadomość to praktyka obserwowania siebie, swoich reakcji, myśli i emocji. Ważne jest nie tylko zauważenie, ale zrozumienie, co kryje się za moimi pragnieniami. Jakie są moje prawdziwe wartości?
Tylko zdając sobie z tego sprawę, można zbudować życie, w którym poczujemy się naprawdę spełnieni. Wewnętrzna wiedza o sobie jest solidnym fundamentem, na którym wszystko jest zbudowane, od relacji po karierę, od celów po sposoby ich osiągnięcia. Osoba, która zna siebie, jest mniej podatna na stres, manipulacje i niepokój. Działa od wewnątrz, a nie w odpowiedzi na bodźce zewnętrzne. W tym momencie zaczyna się prawdziwa wolność, bycie sobą i poruszanie się w zgodzie ze swoją naturą. W warunkach ciągłego przeładowania informacjami, stresu i rywalizacji społecznej zdrowie psychiczne staje się jednym z najcenniejszych zasobów. I to właśnie cisza może być potężnym narzędziem do przywracania i harmonizowania stanu wewnętrznego. Cisza to nie tylko brak dźwięków, to przestrzeń, w której umysł uspokaja się, a emocje wracają do równowagi. Kiedy pozostajemy w ciszy, mamy możliwość prawdziwego usłyszenia siebie, przeanalizowania myśli i uczuć oraz uwolnienia się od mentalnego hałasu. Uzdrawianie ciszą jest praktyką dostępną dla każdego. Wystarczy każdego dnia znaleźć choć trochę czasu na samotność, odłączenie się od zewnętrznych bodźców i komunikację z samym sobą. W tym czasie człowiek uczy się zwalniać, słuchać swojego ciała, zauważać wewnętrzne sygnały. Cisza pomaga obniżyć poziom stresu, normalizuje oddech i przywraca wewnętrzny rytm. Zdrowie psychiczne to nie tylko brak problemów, ale aktywny stan wewnętrznej równowagi, który wymaga troski i uwagi. Cisza staje się uzdrawiającym tłem, na którym dusza zostaje przywrócona, a umysł zyskuje jasność i siłę. Prawdziwy sukces nie zawsze jest głośny. Może być cichy, powolny, ale trwały i głęboki. W dzisiejszym świecie ciągłego ruchu, hałasu i produktywności sztuka ciszy jest rzadką cnotą. Jednak to właśnie tam kształtują się prawdziwe wartości, wzmacnia się charakter i rodzą się zrealizowane cele. Sukces, który rośnie w ciszy, nie zależy od aprobaty innych czy zewnętrznego uznania. Jest zbudowany na wewnętrznym spokoju, jasności i głębokim zrozumieniu własnej ścieżki. Stoicyzm uczy nas. Wszystko, co naprawdę ważne, dzieje się wewnątrz. Zewnętrzne osiągnięcia tracą wartość, jeśli nie są poparte wewnętrzną harmonią. Cisza pozwala nam uświadomić sobie prawdziwą istotę sukcesu. Nie jest to zwycięstwo nad innymi, ale zwycięstwo nad samym sobą, nad naszymi lękami, wątpliwościami i chaosem. To droga do odporności, dojrzałości i wewnętrznego dobrostanu. Niech twój sukces nie będzie głośny, ale głęboki. Nie ulotny, ale trwały. Nie narzucony z zewnątrz, ale zrodzony w ciszy, twojej własnej znaczącej ciszy. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, możesz to zrobić, wybierając odpowiedni plan na przycisku Dołącz. Lub po prostu zasubskrybuj i daj nam polubienie. To najlepszy sposób, aby podziękować nam za naszą ciężką pracę. Do zobaczenia w następnym filmie. Bądź odporny. Bądź szczęśliwy.